Tego lata będzie głośno w lubańskiej dwójce. Właśnie w wakacje gmina zamierza zrealizować tam większość prac remontowych, na jakie w ubiegłym roku pozyskaliśmy spore fundusze. Kolorowy i niezwykle bajeczny, pełny radości i uśmiechów najmłodszych. Tym razem bez waty cukrowej i dmuchańców, ale za to z książką. W dzisiejszym wideoinformatorze powiemy o modernizacji budynku Szkoły Podstawowej nr 2 oraz festynie czytelniczym. Już wkrótce rozpocznie się kompleksowy remont budynku Szkoły Podstawowej nr 2. Prace obejmą wymianę stolarki okiennej i drzwiowej, wymianę elewacji, poszycia dachu i montaż paneli fotowoltaicznych, wymianę instalacji ciepłej i zimnej wody użytkowej, instalacji elektrycznej i wentylacyjnej, instalacji kanalizacji sanitarnej i armatury łazienkowej, a także modernizację oświetlenia.
Nad całością zadania będzie czuwać inspektor nadzoru budowlanego, z którym jestem w stałym kontakcie i myślę, że nasza współpraca, współpraca z Urzędem Miasta zagwarantuje ukończenie prac przed 1 września.
Harmonogram prac uwzględnia konieczność zrealizowania zasadniczej części remontu podczas wakacji, tak aby działania ekip budowlanych nie kolidowały z funkcjonowaniem szkoły i uwzględniały bezpieczeństwo uczniów.
Po modernizacji szkoła musi spełniać standardy określone w audycie energetycznym, czyli zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych, ale zmniejszenie emisji i zużycia energii elektrycznej, energii cieplnej i to się stanie, to będzie faktem.
Wartość inwestycji to ponad 3 miliony złotych, z czego 1 700 000 złotych stanowi dofinansowanie pozyskane w ramach projektu partnerskiego realizowanego wraz z gminą Gromadka oraz Lwówkiem Śląskim. Z uwagi na remont podczas wakacji kontakt z dyrekcją, nauczycielami i administracją szkoły będzie możliwy tylko telefonicznie lub poprzez pocztę elektroniczną. Około 150 uczniów klas pierwszych z lubańskich podstawówek wzięło udział w festynie czytelniczym zorganizowanym przez Miejską i Powiatową Bibliotekę Publiczną w Lubaniu. Podczas imprezy dzieci zostały pasowane na czytelników biblioteki i otrzymały pamiątkowe dyplomy oraz przypinki, które z dumą prezentowały na kolorowych strojach bohaterów bajek.
Mamy zamiar wprowadzić takie działanie jako działanie stałe, cykliczne i ma to na celu zapoznać maluchy z naszymi zbiorami, z naszą biblioteką, z faktem, że jesteśmy aktywni i czekamy na tych młodych czytelników.
Czytanie książek to nie tylko niezbędny etap edukacji sprzyjający rozwojowi mowy i innych procesów poznawczych. Książka to również brama do świata wyobraźni.
Warto od najmłodszych lat pokazywać dzieciom, że czytanie to nie przykry obowiązek, ale wielka przygoda.
Uważam, że to jest świetna inicjatywa, zwłaszcza dla dzieci klas pierwszych, które tak naprawdę uczą się, poznają literki, tak? Uczą się czytać, więc od najmłodszych lat powinno być to jak najbardziej promowane.
Festyn czytelniczy dla pierwszaków pokazał, że nasze dzieci lubią czytać i mają swoje ulubione pozycje książkowe. Natan jest fanem Plastusia, bohatera książki Marii Kownackiej.
Dlatego, że jest taki fajnym małym dzikiem i mieszka sobie w pierniku i taka fajna ta bajeczka.
Z kolei Wiktoria największą sympatią darzy Pchłę Szachrajkę z bajki Jana Brzechwy.
No bo jest taka ciekawa i tak psocik to jest takie ciekawe i zawsze się rymuje i łatwo to się czyta, są fajne litery i w ogóle to jest takie letko bajkowe i trochę takie śmieszne, ładne, wszystko takie jest w tym fajne.
Patrząc na entuzjazm młodych czytelników, jest nadzieja, że choć część z nich wybierze książkę zamiast smartfona czy tabletu.
Nieważne jaki kraj.